Witam Was, z tej strony Hubert, miło mi. Nagrywam filmik z powodu, iż naszło mnie na refleksję, duże refleksje na temat po prostu bycia tu i teraz. Bo zapominamy, jak bardzo ważne jest to, że żyjemy w aktualnym momencie, a nie żyjemy tym, co będzie za trzy lata. Za trzy lata to nie wiadomo, co będzie tak naprawdę, bo za trzy lata ja mogę, nie wiem, mm, mieszkać w innym kraju bądź robić co innego. Ważne jest teraz to, co dzieje się w aktualnym momencie w twoim życiu. Rozumiem, kiedy ktoś planuje, bo sam kiedyś bardzo dużo planowałem i z czasem mogę powiedzieć, że mimo że jestem młody, to te plany nie wychodziły i to były tylko plany, bo planować każdy może, każdy ma tego prawo. I tak jest. Aczkolwiek wracając do meritum. Skupiajmy się na tym, co się dzieje aktualnie w tym momencie i tak naprawdę na to, co mamy wpływ, bo to jest ważne. Bo jeżeli zaczniemy się skupiać na rzeczach, które jedyne co robią, to nas odbierają od głównego celu, tak to się wyrażę, to sami się wyprowadzamy z równowagi. Ponieważ na własne życzenie dokładamy sobie kolejny problem, który na przykład nie jest warty naszego czasu bądź naszej uwagi aktualnie. Dlatego raz jeszcze przypomnę, że droga kobieto, drogi mężczyzno, starszy, młodszy, zależy kto mnie ogląda, skupiaj się na tym, co się dzieje aktualnie w twojej sferze, w której żyjesz, a nie w tym, co będzie się działo w przyszłości. Do przyszłości jest wiele czasu, a teraźniejszość jest teraz i o tym trzeba pamiętać, że żyjemy tu i teraz i to jest ważne. Daj sobie czas. Pozdrawiam.